Znasz ten moment, gdy w pierwszy dzień wiosny dzieci z radością topią słomianą kukłę w rzece? To topienie Marzanny, tradycja, którą zna każdy, ale niewielu wie, że sięga ona jeszcze czasów przedchrześcijańskich. Marzanna w słowiańskich wierzeniach była boginią zimy, śmierci, ciemności i stagnacji. Symbolizowała to, co trzeba było pożegnać, by mogło narodzić się nowe. Aby przywołać wiosnę i odrodzenie życia, Słowianie tworzyli jej podobiznę, najczęściej ze słomy i starych szmat, i rytualnie niszczyli ją poprzez spalenie lub utopienie w wodzie. Dziś ta tradycja przetrwała głównie jako zabawa szkolna. Dzieci topią kukłę jako symbol odejścia zimy. Choć współczesna wersja jest już mocno uproszczona, to wciąż w tym geście czai się echo dawnych pogańskich obrzędów.